Około godziny 10:30 otrzymaliśmy wezwanie o wypadku drogowym w miejscowości Piława Dolna. Po przyjeździe na miejsce zastaliśmy zderzenie dwóch samochodów, samochodu dostawczego z samochodem osobowym. Samochodem dostawczym podróżował tylko kierowca, który nie odniósł obrażeń. Samochodem osobowym podróżowały cztery osoby, trzy osoby opuściły pojazd o własnych siłach, natomiast czwarta osoba była zakleszczona w pojeździe. Wykonanie dostępu do osoby zakleszczonej wymagało użycia sprzętu hydraulicznego. Osoba ta została wyciągnięta z pojazdu i przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. A osoba poszkodowana jest przytomna, jej stan nie zagraża życiu. Na miejscu pracowały trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piławy Dolnej. Na czas działań droga była całkowicie zablokowana ze względu na bezpieczeństwo prowadzonych działań.